Witam ponownie, zagrajmy Assassin's Creed 2. Tak, zebranie wszystkich asasynów. Mamy tu Volpe, Mario, Machiavelli, Paula. Jak miał on na imię? Wiem, że na nazwisko Dalviano, nie pamiętam. Teodora i Antonio.
Ezio!
It is time, Uncle. Let us finish what you and my father started all those years ago.
Indeed. Perhaps now we can finally make sense of this prophecy and put a stop to whatever it is the Spaniard is plotting.
We should start by locating the vault. The Codex pages will lead us to it. Let's take a look.
No dobrze. Miejsce zaznaczono X. Badaj strony kodeksu, żeby dowiedzieć się, gdzie jest krypta. No i... Aha, chciałem wam jeszcze coś pokazać. Właśnie wszystkie strony kodeksu, jakie tu macie tutaj, widzicie, macie... Są zapiski po prostu, obrazy i tak dalej, i tak dalej. Ale gdy zakończę grę, to zrobię mały specjal. Specjalne odcinki z zawartością całego kodeksu. No dobrze, ale... Orli wzrok. Rodrigo Borgia. Co o nim pisze?
Rodrigo Borgia, aka the Spaniard. A dark stain on human history, Rodrigo left a trail of blood a mile wide on his quest to unify Italy under the Templar banner. Anyone who opposed him ended up in little pieces inside a sack, or, if he was in a good mood, poisoned. Once he was crowned Pope, Rodrigo, or should I say Alexander VI, used his influence to wage war with any city that held out against the Templars. And then there were the rumored X-rated atrocities. Hundreds of courtesans brought to the Vatican by the cartload, and the Pope's close friendship with his illegitimate daughter, Lucrezia. Oh yeah, and did I mention the killings never stopped? Throughout all his public debauchery, Rodrigo was quietly murdering his enemies behind the scenes, consolidating Templar power for the moment when they would seize control.
Aha, i oto wywiad przywódca włoskich templariuszy. I oto były informacje od Seana. I teraz mogę zgadnąć, że my mamy tutaj... Nie chciałem tu wejść. Jak się teraz to obraca? Jak się to obraca? Aha. Tak, tak. Zrobimy najpierw ramę. Tak. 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 To jest... Nie mówcie mi, że to znów krew jest. O, coś tu po arabsku pisze w prawym dolnym rogu. Widzę znaki asasynów. A, i już wiem, co to jest. Mapa świata. I teraz zobaczymy. Mhm. Dobrze teraz. Tak. Na szczęście ja z geografii nie... Na szczęście na geografii nie śpię, więc... Tak, tak. Tylko tu... A tak. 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 Jeszcze coś musimy tu poprawiać? Bo nie widzę. Ale widzicie, jakieś tu są raz, dwa, trzy. A! Tu jest jeszcze znak krzywo. Chwila, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 znaków jest asasynów. Tutaj, gdzieś w Norwegii, gdzieś w Nowym Jorku. Nie są to wyspy Galapagos. Coś, nie wiem, na morzu. Też gdzieś na morzu pod Australią. Chyba wyspa Jawa, tu chyba Mongolia. Tu gdzieś w Nigerii, jeśli się nie mylę, ale... No i tak teraz to wygląda z daleka. Ta mapa.
It is a map of the entire world, but there are lands shown here that do not exist.
Apparently they do exist. I imagine they've yet to be discovered. Or rediscovered.
How is this possible?
Perhaps the vault will hold the answer.
Do you see where it is, then?
No. It can't be. The vault. It looks like the vault is in Roma. Then the Spaniard.
This is why he became Pope.
Now I understand. It's not the vault alone he's gained access to, but the staff as well.
What staff?
The Codex always spoke of two keys. Two pieces of Eden needed to open the vault. One is the apple.
And the other is the staff. The papal staff is the second piece of Eden.
For years, no, decades, we've sought these answers.
And now, at last, we have them.
But so too could the Spaniard. And if he does, if he finds a way into the vault, its contents will make the apple seem a trifling thing.
I must go to Roma and find the vault. What of the rest of you?
We'll do what we do best. Cause some trouble in the city, giving you the freedom to conduct your search.
Just let me know when you are ready, Nipote.
No dobrze. I 7000 florenów. Super!
Roma beckons, Ezio. Let me know when you are ready to depart.
Do Rzymu! Tak! Dla ciekawych, dla tych, co nie mogą się już doczekać Assassin's Creed 3. W trójce będziemy prawdopodobnie dalej Ezio, ale w Rzymie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I z opcją multiplayer. Ciekawe, jak to wyjdzie. Na tym terenie płaszcz nie daje żadnych premier. Rzym. 1499 rok. No dobrze. In bocca al lupo. Zakradnij się do kaplicy sykstyńskiej i zabij Hiszpana Rodrigo Borgia. Tak dla ciekawości, jeśli pytacie się, skąd pochodzi nazwa kaplica sykstyńska, to powiem wam, że kaplicę tą nie zbudował własnoręcznie, ale z polecenia to było któregoś z papieży o nazwie Sixtus. Tak, to jest jakiś... To jest stare imię po prostu. Tak nie przejdę. No. Tam jest łucznik Castel Sant'Angelo. Zobaczymy, co o nim pisze. O, Zamek Świętego Anioła.
A tam też był łucznik, o kurde. Bazylika di San Pietro, czyli Bazylika Świętego Pawła. Piotra. A ten nic nie skapnął się? Sayonara. Bum. Hej, stój, stój, stój tutaj. Przeklęty łucznik. Teraz spróbuję pomiędzy nimi wejść. Ach, kurczę, chciałem ten podwójny kill zrobić. Teraz jak? Aha. A, już nie mamy czasu powoli, więc do następnego odcinka. Na razie.